Niedługo podejmiemy próbę odłączenia się od wspomagania oddechu. Wygląda na to, że tym razem się uda. Oddychaj spokojnie. Kinga? Rozumiesz, co do ciebie mówię? Mrugnij, jeżeli rozumiesz. Jest jeszcze jedna dobra wiadomość. Twoje dziecko żyje. Jest delikatnie poza siatką centylową, ale poza tym twoje dziecko rozwija się prawidłowo. Zostawię cię samą, odpoczywaj.